Witam was, widzowie, na moim kanale. Dzisiaj będę grał w Fortnite. <clears throat> Tak, będę grał w Fortnite po dosyć długiej przerwie. Tak, jak widzicie ten level, to ja grałem, ale po prostu nie miałem wtedy YouTube'a. Więc witam was ponownie po, jak to mówiłem, długiej bardzo przerwie. Nie bardzo, ale dosyć długiej przerwie. Mam nadzieję, że wam dzionek bardzo dobrze mija, bo mi dosyć dobrze. Pamiętajcie, żeby stawić łapkę w górę i subika z dzwonem, żeby być na bieżąco. Bez przedłużania zaczynajmy. Dobrze, dobrze widzowie, już lecimy do bossem. I tutaj podobno jest coś nowego, jeszcze tutaj nie byłem, jak widzicie. Tutaj jest coś nowego, jakaś... Widziałem, że jakaś, nie, jakaś maszynka, nie wiem właśnie. Zaraz sprawdzimy i zobaczymy coś dużego jest tutaj. Dobra widzowie, lecimy tutaj, sprawdzić, co tu jest. Ty. Oj, oj, a da się tam wlecieć? Nie, pewnie nie da się, nie da się. Założę się. Jest. Co? Co jest? Wleciałem. Nie no, widzowie. Dobra, a mamy pompę. Tu też komenda. Typka. Ajajaj. Tu kurczeczka. Morda, morda, tylko czyli bomby i do mnie nie nawalaj. Dobra, pompa dwój. Au, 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 dobra, let's go. Nie, bo ci nie zauważ mnie, dziękuję. Jak coś tu leci? Dobra, tylko odleciał. Ej, nie, zostaw mnie! Dobra, nara. Nie. Dobra, no tu jest. To typ. Pozwólcie, że sobie przestawię mikrofon. A nie, on nie nawala. A nie, on się z typem nawala. Zaraz tu przyjdzie, go postawię. No dawaj, dawaj, dawaj. No, dobra, spokojnie, spokojnie. Co to jest? Za broń morda. Uspokój się.
Dobra, dobra. Cześć, pa. Powodzenia. Pa, pa. Widzowie, nie wiem, do czego to służy, ale wydaje mi się, że będzie jakiś tutaj event. Tak jak dla mnie, nie? Jak dla mnie. Wydaje mi się, że będzie tutaj jakiś event. Musi być tu jakiś event, tak mi się wydaje. Aha, bo to jest UR, no tak. Zderzacz. No dobra, nie, chyba nie ma. Ojuju, ale mi laguje. Tak mi się wydaje, nie? Ta, laguje mi, gdy chodzę po schodach. To są jakieś zbagowane schody. Co jest? To po prostu mój komputer coś szwankuje. Albo nie wiem. Dobra. Cyk, komboski, Big Pota. Nie, nikogo tu nie ma. Ej, chwila. Odleć. Nie, nie odleciał. Ślepy, ślepy. Co? Ale kurde, myślałam. Czyli bombę, mordo. Oj, nie mam matca, dobra. Ucieczka. Dobra. Pa. Zostaw mnie. Nie, zostaw, zostaw, zostaw. A, zostaw, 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 zostaw. Proszę, proszę. Dziękuję. Dobra, dobra, nie dziękuję, zostaw. Matrix, Matrix. Dobra, dobra. Okej, już chill, chill, chill. Bo gościu mnie teraz trafi. Bo ma jakiegoś god aima. Dobra, nie no. Wątpię, chyba że do mnie teraz przyleci. Nie, przerąbane. Ajajaj, dobra. Nic nie ma. <laughs> Co? Okej. Dobra. Widzowie, właśnie otworzyłem sobie skrzynkę. Tutaj była w boksie tym. Skrzynkę sobie <laughs> otworzyłem w skrzynce. Okej. I mam ten karabin z ubocza. On był, nie pamiętam, chyba w 8 sezonie? Nie pamiętam, w którym to było sezonie, ale on kiedyś już był. I on został. Jakiś Dobra, nieważne, dobra. No. Będę musiał zrobić... A nie powiem wam jaki challenge. Chyba że się domyślicie. Dobra. Typy, typy, typy. I tutaj też był gdzieś typo, ale słyszałem tutaj jednego. Znaczy widziałem, nie słyszałem. I mi się wydawało chyba, że jestem ślepy. Albo po prostu mam już zwidy. Bo w tą grę zbyt dużo grałem. O, dobra, spleszę. Cyk, raz, dwa. Pyk, harnaś. Co? Dobra, nieważne. No, jest, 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 jest. Kurczę, leci mi, leci mi, ucieka. Dostał? No też drugi do widzenia. Dostał. Dobra. Okej. Złota pom... Dobra. Okej, super. Okej, o, safe. No, te typy. Nie pierdolałem. Jakby co. <laughs> Dobra, nieważne. Okej, nie pytajcie, nie pytajcie. Dobra. Się boję, że jakąś snajpę teraz. Nie zauważyłem strefy, okej, nie robi wrażenia. Cyk, szybka ewakuacja. Pyk. I do strefy lecę. Jest? Dobra. Idealnie obok auta. Widzowie, widzieliście ten drift? Ten drift budzi szacunek. Dobra. Aha. Nieważne, nieważne. Dobra, druga, druga. O, ale stan.
Dobra, widzowie, widzimy się zaraz. Dobra, widzowie, chyba tutaj zrobiłem się tu. O, spadła. Fioletowa pompa za złotą, taka. Ta pompa podobno jest. Dobra. Typy. Typy, typy, typy. Dostał. No wychyl, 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 wychyl. No dawaj, dawaj, dawaj. Mordo. Top 11. O, ja bym miał wylew, gdyby dwóch typów by mi nawalało. Nie no, taki wylew żartowy, nie? Czy to jest cheater? Ja to sprawdzę na powtórce, no bo... Co jest? Co? Jak ten typ to zrobił? Jak on latał? Może on miał jetpacka, ale nie wiem, no tak dziwnie to wyglądało. Mówię serio, gościu miał cheaty. Ja zaraz musiałem o tym. Przemyślałem tego. Mordo, czyli bombę, proszę, dzięki. Ej, dobra. O, ammo masz. Dobra, okej. Chętnie wezmę, chętnie, chętnie. Czy ty możesz? Skąd? Skąd ty A, stamtąd! I z pleców jakiś typ. Co jest? Dobra. Miał tylko ten. Przestaniesz. No co jest? Ja. 16 HP, nie! Dobra. Dziękuję wam bardzo, widzowie, za oglądanie. Życzę wam miłego dzionka. Pa.